A my dalej jesteśmy w szkole pijarskiej na dniu otwartym i mamy kolejną grupę uczniów, z którymi chcielibyśmy porozmawiać e, na temat tej szkoły. Dlaczego warto się do niej zapisać? Dlate- dlaczego warto rozpocząć naukę w liceum pijarskim?
Ponieważ ma ono jeden z najlepszych wyników w Łowiczu. Zdawalności matury.
Mhm, czyli jeżeli ktoś się chce dobrze przygotować do matury, to pijarska mu na to e, na pewno pozwoli.
Bardzo polecam.
Mhm. A powiedzcie, jak wygląda wasze stoisko i co tutaj dzisiaj przygotowaliście dla odwiedzających?
My mamy stoisko języka niemieckiego i przygotowaliśmy tutaj pracę naszych uczniów P R, P R-skich. Ma, oprócz tego mamy quizy i różne gry dla y, przychodzących, dla tych, którzy chcą przyjść do naszej szkoły, ewentualnie jakieś przekąski z Niemiec. A nawiązując do właśnie stanowiska niemieckiego, warto się wybrać do naszej szkoły, ponieważ do wyboru mamy, w naszej szkole można się uczyć aż y, pięciu języków, w tym angielski, polski, niemiecki, francuski i rosyjski.
I rosyjski, okej, czyli...
I zapraszamy serdecznie, jest u nas super w szkole.
Czyli wybór jest spory. No właśnie, chciałam trochę podpytać o tą atmosferę. Jak to jest na co dzień? W klasie, na korytarzu, wśród uczniów?
Atmosfera jest świetna, nauczyciele są przyjaźni i wszystko idzie jak, jak najlepiej.
A dzisiaj tutaj na waszym stoisku tych, którzy podchodzą i pytają o szkołę, co im mówicie?
No, mówimy im, żeby e, dobry wybór dokonali i przyszli do naszej szkoły.
A ten dobry wybór to?
To Pijarska.
Pijarska.
Jesteśmy najlepszą jednostką uczącą w liceum w Łowiczu. No i właśnie przede wszystkim to, że mamy do wyboru, znaczy do wyboru, można się u nas uczyć pięciu języków, dużo kółek zainteresowań, yy, zajęcia po lekcjach, yy, każdy znajdzie coś na pewno dla siebie dodatkowego, dla rozwijania swoich pasji.
Jeśli ktoś stawia na języki, to na pewno dobrym wyborem będzie pijarska, o czym właśnie tutaj przed chwilą powiedzieli uczniowie. Bardzo wam dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.